Jesteśmy obecni na rynku wyrobów medycznych już 19 lat. Taka jest nasza historia, też taki jest nasz dorobek i rozwój produktu, tak? Oferujemy bardzo szeroką grupę asortymentową, którą dzielimy na dwie grupy. Generalnie są to wyroby do magnetolecznictwa i do światłolecznictwa. Ma to zastosowanie głównie jako działanie przeciwbólowe i działanie poprawiające krążenie obwodowe, co w efekcie skutkuje znacznie lepszym gojeniem się ran. Nawiązując tutaj może do profilu dzisiejszej konferencji, to przede wszystkim są to urządzenia, które będą polecane właśnie w takich sytuacjach pielęgnacyjnych i u osób obłożnie chorych, gdzie możemy właśnie znacznie zmniejszyć dolegliwości bólowe dla tych osób i jednocześnie zabezpieczyć lepszą pielęgnację poprzez zapewnienie lepszego poziomu ukrwienia w sytuacjach, gdzie konieczne jest działanie przyspieszające gojenie się ran. Również nasze wyroby mają takie działanie i mają taką skuteczność, co potwierdzone jest licznymi obserwacjami klinicznymi w tym zakresie. Od wielu lat jesteśmy dostawcą do publicznych placówek służby zdrowia, głównie o charakterze rehabilitacyjnym, jak również do placówek o charakterze neurologicznym, chirurgicznym, pielęgnacyjnym. Więc jesteśmy obecni w szpitalach, w sanatoriach, w poradniach, w gabinetach fizykoterapeutycznych, a Rzeczą ciekawą jest to, że w naszej ofercie mamy również sprzęty składane i przenośne, które doskonale nadają się do rehabilitacji środowiskowej, czyli tam, gdzie przedstawiciel placówki odwiedza właśnie chorych, głównie chorych, obłożnie chorych, a takie sprzęty umożliwiają właśnie wykonanie zabiegów w warunkach domowych. Stąd też jest bardzo duże zainteresowanie użytkowników prywatnych posiadaniem takiego sprzętu, bo jak wiemy, no, system służby zdrowia nie zawsze jest w stanie zagwarantować takiej regularnej i systematycznego wykonania zabiegów. Z tych produktów, które reprezentują i najnowsze technologie medyczne, i najnowsze rozwiązania konstrukcyjne. To jest właśnie prezentowany zestaw do magnetoledoterapii. Jest to procedura, która została skatalogowana w międzynarodowej klasyfikacji procedur w 2007 roku. I to właśnie te sprzęty wykazują najwyższą skuteczność, najwyższą efektywność. Także magnetoledoterapia, czyli terapia skojarzona przy wykorzystaniu terapii polem magnetycznym i światłem jednocześnie.